Lordzie Vader, co za nieoczekiwana radość. Czujemy się zaszczyceni.
Możesz sobie darować te uprzejmości. Mam dopilnować, byście dotrzymywali terminów.
Zapewniam, lordzie Vader, że moi ludzie pracują tak szybko, jak się da.
Za 2 dni premiera, a wy się ciągle opierdalacie!
Co ja wam, kurwa, zrobiłem? No co?
Imperator nie podziela tej optymistycznej oceny sytuacji.
Żąda niemożliwego, a ludzi tu mało.
Więc powiesz mu to, gdy przybędzie.
Imperator tu leci?
Przecinacie pierdolę nitko, bo spierdolicie całą swoją karierę!
Podwoimy wysiłki.
Oby, dla twojego dobra, komendancie. Imperator nie jest tak wyrozumiały jak ja.